Pomimo tego, że Avengers Endgame miał swoją premierę już jakiś czas temu, to nadal temat śmierci Ironmana jest absolutnie wszędzie. Non-stop dostajemy nowe szczegóły na temat tej sceny, jak na przykład początkowe plany, które zakładały bardzo drastyczną śmierć. O tym możecie się więcej dowiedzieć w jednym z naszych ostatnich filmów, który obecnie wyświetla się wam w prawym górnym rogu. Wiele osób uważa jednak, że Marvel popełnił błąd, uśmiercając tak znaczącą postać, ponieważ to właśnie Iron Man był twarzą Marvel Cinematic Universe przez ostatnią dekadę. Drudzy jednak twierdzą, że jest to czas na nowe twarze i nieobecność Ironmana nie wpłynie negatywnie na sam produkt. I z jednymi, i z drugimi trzeba się zgodzić, jednak fakt, że Ironmana już nie będzie w M C U, nadal boli. Choć czy aby na pewno go już nie będzie? Zanim przejdziemy do sedna tego materiału, zapraszamy do zostawienia subskrypcji, aby nie przegapić żadnego materiału na naszym kanale. Was to kompletnie nic nie kosztuje, a dla nas to naprawdę wielka motywacja. Iron Man był ikoniczną postacią i to właśnie sukces pierwszego filmu z dwa tysiące ósmego roku pomógł wystartować całemu uniwersum. Nie da się więc odnieść wrażenia, że bez niego nie będzie już to to samo, a inni nawet mogą pokusić się o słynne stwierdzenie „kiedyś to było”. Jednak z dnia na dzień sytuacja się zmienia i wiele osób uważa, że wszystkie informacje o braku postaci Tony'ego Starka to tylko zagrywka marketingowa Disneya. Zacznijmy od tego, że po premierze Avengers Endgame aktor Robert Downey junior powiedział wprost, że nie chce już być częścią M C U. Nie będzie już on ani odgrywał roli Starka, ani nie będzie nawet podkładał głosu do jego postaci. Było to naturalne odcięcie się od roli, ponieważ obecnie Robert pracuje nad wieloma wielkimi filmami, jak na przykład Sherlock Holmes trzy. Jednak dwa miesiące temu pojawiła się informacja, że aktor jednak podpisał nową umowę z wytwórnią i powraca jako Tony Stark do M C U. Teraz będzie on podkładał głos Ironmana w kilku odcinkach serialu Disney Plus o nazwie What If, gdzie to zostaną przedstawione znane nam już historie w trochę inny sposób. Spekulacje na temat powrotu Tony'ego Starka ponownie wybuchły podczas premiery najnowszego filmu Roberta Downeya juniora o nazwie doktor Dolittle. Na premierze można było zobaczyć takie gwiazdy jak Selena Gomez czy John Cena, jednak to nie było najciekawsze. Podczas jednego z wywiadów Robert został zapytany o potencjalny powrót do M C U jako Iron Man i jego odpowiedź zaciekawiła wszystkich. Cytuję: Wszystko może się wydarzyć. Naprawdę podoba mi się to, co teraz robi Marvel. Jednak o ile mi wiadomo, to zawiesiłem swoje buty tam i jestem gotów się z tym pożegnać. Z drugiej jednak strony wiemy, że Marvel, jeśli chce, to może zrobić absolutnie wszystko. Są teraz w miejscu, w którym mogą eksperymentować i robić, co im się podoba. Jestem podekscytowany tym, co przyniesie dla nich przyszłość. Była to jedna z wielu wypowiedzi na temat potencjalnego powrotu Roberta do M C U. Kolejna wypowiedź trafiła do sieci niedawno i pochodzi wprost z samej premiery najnowszego filmu aktora. Cytuję: Marvel to miejsce, gdzie mogą się dziać rzeczy, których nikt nie przewidział.
Iron Man nie żyje, jednak patrząc na to, co ma się teraz dziać, kto wie, czy nie spotkamy Ironmana, który w innym uniwersum przeżył spotkanie z Thanosem. Mają mój numer, zawsze będę wyczekiwał telefonu od nich. Wygląda więc na to, że od kategorycznego rozstania się z M C U Robert przeszedł do potencjalnego powrotu, jeśli miejsce i historia będzie odpowiednia. Już teraz w sieci wybuchła seria potencjalnych wydarzeń, które mogą przywołać postać Ironmana ponownie na wielki ekran. W ciągu kilku dni dodamy film o potencjalnych pięciu scenariuszach, w których powrót Ironmana miałby jakiś sens. Co do jego powrotu, to jeszcze nic nie jest pewne. Jednak jeśli nawet Robert jest w stanie ponownie przyjąć propozycję Marvela, jeśli będzie to wszystko miało sens, to wątpię, aby wytwórnia tego nie wykorzystała. A nawet jeśli, to nie w ciągu najbliższych lat, ponieważ czwarta i piąta faza M C U jest już rozpisana po brzegi. Jedyny moment, w którym pojawienie się Tony'ego Starka nie powinno nikogo zadziwić, to film Czarna Wdowa, który ma pojawić się pierwszego maja. Mówi się, że Stark tam ma pojawić się dosłownie na minutę, aby pomóc Nataszy z jej wrogami. Jednak co zrobi i dlaczego, dowiemy się prawdopodobnie dopiero podczas premiery filmu. A wy chcielibyście powrotu Ironmana do M C U, czy może jednak jest to czas dla nowych bohaterów? Dajcie nam znać w komentarzach. A jeśli chcecie wesprzeć nasz kanał, to zapraszamy do sklepu Beautiful Halo, gdzie możecie znaleźć dziesiątki tysięcy ubrań wzorowanych właśnie na bohaterach Marvela. Wraz z naszym kodem promocyjnym możecie kupić świetnie wyglądające rzeczy w naprawdę niskich cenach. Zapraszamy też do odwiedzenia naszych social mediów, takich jak Facebook, Twitter czy Instagram, gdzie znajdziecie masę ciekawych rzeczy ze świata popkultury. Tak więc panie i panowie, ja nazywam się Seth Donner z Just Culture, dziękuję wam bardzo za uwagę i słyszymy się już wkrótce.